Niedzielna refleksja, ósmego lutego. Dzisiejsza Ewangelia Mateusz, rozdział piąty, wiersze trzynaście do szesnastu. I Chrystus w dzisiejszej Ewangelii yy, dzieli się, przekazuje nam, daje Tobie nową perspektywę, nowe zrozumienie, czym, kim Ty jesteś w, w tym świecie, wśród ludzi, z którymi żyjesz. Mówi, że jesteś solą ziemi. Mówi, że jesteś światłością świata. A więc nie mówi, że masz zdobywać tę sól, po, pogłębiać, poznawać i zbierać, gromadzić ją w sobie. I poprzez stajesz się solą czy światłem świata. Nie. Po prostu ty jesteś solą ziemi, ty jesteś światłem świata. Czytamy w dzisiejszej Ewangelii. Chrystus mówi: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Tak więc jesteś solą ziemi. Zatrzymajmy się na tym, na tym przekazie, na tej perspektywie twojego życia. Jesteś solą ziemi. Jaka jest, jaka jest, jakie znaczenie, efekt, potrzeba, ważność soli w takim zwykłym życiu człowieka? Sól y, zabezpiecza przed zepsuciem pokarmu. Nadaje smak, ale również zabezpiecza przed zepsuciem pokarmu. Czyli twoja obecność jako sól tej ziemi, sól w, w otoczeniu ludzi, z którymi żyjesz, pracujesz, przebywasz, ty zabezpieczasz, utrzymujesz życie prawdy, pokoju, radości, miłości, godności. Poprzez swoje słowo i czyn, poprzez to, kim jesteś, twoje życie. Ty zabezpieczasz, ty utrzymujesz tę, tę prawdę, dobroć, godność człowieka. Nie idziesz na kompromis z kłamstwem, nie idziesz na kompromis z brzydotą z, czy z chaosem, ale aby ktoś inny poczuł się dobrze, poczuł się lepiej. Nie. Jesteś solą ziemi. Z drugiej strony efekt soli to yy, wywołuje pragnienie w człowieku. Twoja obecność, twoje bycie. Wywołujesz w człowieku pragnienie prawdy, miłości, dobra, godności. Wywołujesz w człowieku to pragnienie yy, poznawania i szukania wody, która daje życie. Wywołujesz w człowieku to pragnienie ciekawości, aby ciągle poznawał, rozwijał się. Innym takim efektem i pięknym elementem, czy pięknym, piękną naturą soli w życiu człowieka, sól sprawia, że ona rozpoczyna ten proces leczenia. Masz ranę. Dodaj sól na ranę. Jest to początek tej procesu oczyszczania i właściwego leczenia. Pierwszy efekt, pierwsze doświadczenie to ból. I człowiek chciałby unikać bólu, chciałby być uleczony, ale unikać y, zabiegu, bólu. Człowiek chciałby rozpocząć nowe życie, ale bez y, nawrócenia, bez, bez, bez y, przemiany. Ty masz, jesteś tym, tą solą i początkujesz ten proces uzdrowienia w środowisku, w którym żyjesz. Popatrz na twoje życie. Popatrz na twoje słowa. Przysłuchaj, przysłuchuj się własnym słowom, czynom, to, kim jesteś. I poznasz, czy naprawdę twoja obecność jest solą dla ludzi, dla innych? Czy po prostu chowasz się w tłumie i tam robisz to, co inni ci mówią i ich naśladujesz, bo jest ci łatwiej, jest ci lepiej. Tak przynajmniej ci się wydaje.